Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu. Dwa wagony. Nie wiem, czy widzicie, rozpoznajecie. Tak, to są tak jakby nasze swojskie 418V. Mówię tak jakby, bo ciut nie do końca. Na pewno jest to ta sama konstrukcja. Malowanie AWT czeskiego przewoźnika należącego do grupy pkp Cargo, stąd no, moje zainteresowania. Ale już po kolei rozpakuję oba pudełka. I może najpierw spójrzmy na opis. Opis już nie po polsku, tylko po węgiersku, mimo że wagony czeskie. Pierwszy ten u góry wagon UAZ, na dole wagon UA. Ale to nam niewiele przecież mówi. To spójrzmy tak. Z tego, co tu widzę, znaczy inaczej, ja sobie sprawdziłem wcześniej, bo teraz tak jak zwykle tych drobnych napisów nie widzę. Po serii wagonu UAZ jest podany typ 428V1. Także nie 418, tylko 428. Być może właśnie konstrukcyjnie czymś ten wagon się różni od naszego 418. Ten jest 428V. No i tak, wagony jak wagony, malowanie jak malowanie. Wyjmę i zobaczymy. Tutaj mamy też subtelne różnice, na przykład na górze stopnie pomalowane na żółto, na dole stopnie niepomalowane i barierki. Czy jest więcej różnic? Tego dalibóg nie wiem, to jest pierwsze, co mi się rzuciło w oczy. A no właśnie, jak to wyjąć? Powyjmować zwyczajnie te zabezpieczenia. I proszę bardzo, wagon w rękach i tak jak drugi z pkp Cargo nie ma tego wychylnego pudła, tu jest na sztywno, to nawet się nie kolebie i wcale nie jest to takie złe rozwiązanie. Drugi z wagonów, dokładnie to samo, na sztywno, ale zobaczcie, te wózki tu bardzo swobodnie się toczą, te tak nie do końca. Ten tu już w ogóle słabo. Pytanie o, teraz widzicie, pytanie, jak to się będzie zachowywało na makiecie, to już niedługo się pewnie dowiem. O, i takie właśnie oto dwa wagoniki. Ten jeden żółty <laughs> z żółtą pomalowaną barierką jest ciut tak jakby swobodniej chodzi.
No i co? Tak to ta konstrukcja to prawie to samo co znam. A czym się jeszcze różnią? Wózkami. I to dlatego pewnie te wózki różnie chodzą. Tu jest pewnie pies pogrzebany, a to by oznaczało, że ta górna część wagonu z trzpieniem jest zapewne tej samej średnicy, czyli ten wózek, postaram się go zdjąć, ten wózek tu ma zbyt szeroki trzpień, więc będzie trzeba zrobić, o, tu jest jakaś przejściówka. Może właśnie to trzeba by się przyjrzeć, może tą przejściówkę by trzeba było w środku troszeczkę, jak to się nazywa, wyszlifować po to, żeby... Nie, sam trzpień. Sam trzpień pewnie, zobaczcie, o, bo to się nakłada na to, to jest pewnie, żeby nie było ruchu zbyt dużego, także sam trzpień należałoby lekko podszlifować, identycznie jak w przypadku węglarek Eanos firmy tillig, tak żeby to się lepiej toczyło. To jest ten sam przypadek. Jak się będzie zachowywało na torach, to się przekonam, czy tak samo słabo jak węglarki tillig, to będę wiedział. No i tak, jak widać, tych różnic jest ciut więcej. To jest nie tylko kwestia pomalowania barierki, ale już się dopatrzyłem również, że są inne wózki. Pewnie potraficie określić, co to za wózki. Ja nie odpowiem z pamięci, jaki to jest typ wózka. Zresztą absolutnie tej wiedzy nie zgłębiałem, mnie to specjalnie nie interesowało. No i tak, także dwa takie wagoniki. Kolejne do kolekcji taboru właśnie AWT. Pokazywałem Wam już węglarki. Pokazywałem Wam, zdaje się, i jak to się nazywa, i szutrówka jedna była wydana, tak mi się wydaje. A teraz oto te dwa wagony. No i teraz muszę zamknąć. Oczywiście w przypadku tych modeli jest bardzo łatwo, bo mamy numer inwentarzowy wagonu, więc zawsze możemy sobie na pudełku sprawdzić, żeby nie popełnić pomyłki. O, takie dwa wagony, tak oto wyglądają. Dziękuję za obejrzenie odcinka, życzę w dalszym ciągu udanych i zdrowych wakacji. Uważajcie na siebie. Cześć.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.